Cześć, witam. Kacper mi dla Fansport, z nami Marcin Najman. Cześć Marcin.
Cześć.
Świeżo po konferencji, znaczy bardziej nie po konferencji, tylko bardziej po takim, po live'ie.
Po live'ie,
Słuchaj, było miło.
Słuchaj, no przecież tu nie chodzi o to, że z założenia ma być niemiło. Jeżeli są takie persony, którymi gdzieś tam...
Nie gardzisz.
Nie no, z którymi gdzieś mnie konfrontowano, do których jakby no nie pałam jakąś szczególną sympatią, to tak najdelikatniej mówiąc oczywiście, no to też trudno ode mnie wymagać, żeby było miło, ale co ja mogę mieć do tego Lizaka? Młody chłopak, ambitny, wysportowany, nie boi się. Dajmy fajną walkę, po prostu dajmy kibicom fajny freak fight. No,
No właśnie, chciałem o to zapytać, no bo jednak Mirek Okiński jest w to zamieszany, bo przecież wiadomo, trenowałeś z Mirkiem, teraz trenuję z Lizakiem. Mirek na tyle dobrze cię zna, że nie boisz się tego, że jednak będzie taki game przygotowany, że może cię to zaskoczyć, że może coś cię zaskoczyć ze strony Mirka.
nic mnie nie zaskoczy, ponieważ to nie jest tak, że w tym sporcie możesz używać, nie wiem, technik, o których nigdy nie słyszałeś, albo nie wiedziałeś, albo nie wiem, możesz wyjść z kijem. No, ta różnica wagi, która nas dzieli, wymusza pewnego rodzaju taktykę, której ja się spodziewam i cokolwiek by tutaj chłopaki i Mirek, i Lizak nie mówili, że idą po nokaut.
Aha.
Jeżeli po ten nokaut by poszli od pierwszych sekund, to go znajdą, ale to na sobie.
No właśnie.
Ja nie wierzę w to, że oni pójdą po taki...
A wiesz, co mnie ciekawi jeszcze jedna rzecz, a propos tego, co mówisz, że mimo wszystko Lizak jest faworytem wśród bukmacherów u Fortuny. Ja tego, czy ty to rozumiesz? Jednak ta różnica...
Nie, a ja mogę to zrozumieć. Jest młody, głodny, ma świetny team, świetnego trenera.
Lubisz być underdogiem.
Ja jestem już leciwy, no ale wiesz, już swoje przeszedłem i mogą tak na to patrzeć.
Stary wilk.
Natomiast ja zrobię wszystko, żeby im po raz kolejny zrobić psikusa, no tak jak w drugiej walce z Jóźwiakiem.
No właśnie, myślę, że jak tutaj go Lizaka obalisz, no to jakieś 90%, że ta walka zakończy się na twoim nokaucie, na twoim poddaniu.
Może nie na poddaniu, bardziej na ground and pound, ale myślę, że tak, tak może być. Chociaż, kto wie, może i poddanie wyjdzie.
Dobrze, chciałem zapytać jeszcze o innych zawodników, szczególnie o to, że ostatnio został ogłoszony Adamek, tak? Tomasz Adamek, były mistrz świata w boksie. Wiem, że miałeś też z nim lekką spinkę słowną. Uważasz, że dzisiaj, jeśli Tomasz Adamek wyskoczyłby z propozycją, dawaj Marcin, zmierzymy się w boksie, czy ty jeszcze chciałbyś w ogóle to robić, czy absolutnie nie, dawaj na MMA?
Nie, ale ja się nie nadaję do boksu, nie tylko z Adamkiem, ja się nie nadaję do boksu już dzisiaj w ogóle. Jestem po takich kontuzjach barków, że ja przecież nie zadaję ciosów prostych. To w ogóle nie miałoby żadnego sensu.
Czyli Dragon Sosnowski też już odpada, jeśli chodzi o boks.
Nie, no ale my rozmawialiśmy na poprzedniej konferencji Mówiliśmy o tym, że jeżeli by do takiej walki miało dojść, to przecież ja na tym naszym face to face mówiłem, tylko pełna MMA.
Tylko MMA.
Tylko i to pełne MMA, żadnych półśrodków.
No bo Albert dopiero zaczyna, nie?
Trudno, no to każdy kiedyś zaczyna, to nie ma, to tylko pełne MMA.
A słyszałem, że trochę złej krwi jest, a mimo wszystko razem trenujecie? Słyszałem na jednej maty, na jednej siłowni. Takie dostałem informacje. Czy to prawda, Marcin? No przyznaj się.
No nie trenujemy w tych samych godzinach.
No tak, ale na tej samej siłowni.
<laughs> Ale to też nie jest tak, że ja tam gościnnie trenuję, jak jestem po prostu w Warszawie.
Okej, jasne.
Natomiast moją stałą bazą jest Częstochowa, natomiast jak jestem w Warszawie, to trenuję w SFC, tam gdzie trenuje też Albert.
Okej, no muszę cię, Marcin, spytać o to, co się dzieje obecnie w internecie. Już trochę jesteś czasu w internecie, nie oszukujmy się. Jesteś ojcem i chciałbym cię zapytać może inaczej. Jak myślisz, czy to, co się dzieje obecnie w internecie, no bo jest naprawdę wielka afera, zmieni w ogóle oblicze internetu, który znamy, czy zmieni to też oblicze freak fightów, które znamy, że federacje będą bardziej sprawdzały osoby, które zapraszają do swoich organizacji? Co o tym myślisz?
Wiesz, ciężko spojrzeć na kogoś i sprawdzić i wiedzieć, czy on może mieć w sobie, znaczy to nawet nie chodzi za uszami, tylko chodzi o to, że czy mógłby na przykład krzywdzić dzieciaki, czy nie mógłby, bo tu mówimy o takich rzeczach.
Coś za uszami. O. No to już jest najniższa półka, nie?
No ale no to i to właśnie o to mi teraz chodzi, że wiesz, nie da się tego tak po prostu wyczytać komuś z oczu. Natomiast jeżeli sprawa została przez Sylwka Wardęgę pokazana w sposób, no wydaje mi się, jednoznaczny, to trzeba teraz gorącym żelazem wszystkie tego typu osoby wyeliminować z tego środowiska. Tyle.
Okej, dzięki bardzo za to. Jeszcze pytanko mam jedno, moje, jeszcze będzie od widzów. Game plan na ten pojedynek jest prosty, obalonko i kończymy szybciutko. Poniżej półtorej rundy pewniaczek.
Ale to by było...
Za proste?
Nie, to by nie było za proste, tylko że to by było fajne, gdyby to wyszło, ale jest też opcja taka, że to może też nie wyjść, a wtedy trzeba się nastawić na cały dystans i wtedy kondycyjny.
Mogą być problemy.
Więc dlatego trzeba to zrobić wszystko naprawdę z głową.
No, właśnie o tym mówię. Patrz, coś o tym właśnie gadałem, zobacz.
Bo mówimy, Marcin, jaki ty masz grube karczycho, dobrze masz rękę, może tam wiesz.
Wielki chłop.
Nie, no tutaj tego to mi nie założy.
No dlatego tylko knockout wchodzi w grę.
Tylko nokaut wchodzi w grę.
Wiecie, Marcin nieogolony, taki zalotny.
Ale ma za to Marcin ma wielką głowę i to będzie, wiesz, łatwo do trafiania.
Bo ten rozum się nie mieści, kurwa, i tą głowę rozsadza, te myśli.
Zobacz, aż mi
Mądra głowa, wielka głowa.
Te myśli rozsadza, tak.
Mądra głowa, wielka głowa. Dobrze, Marcin, ja jeszcze bym zadał pytanie, tak jak mówiłem, od widzów, ok? Mam sobie tutaj przygotowane i jedziemy, słuchajcie. A więc tak. Już mam.
Kosmicznie, no to jest mega przygoda.
Friki to jest mega przygoda.
Nawołyłeś również do walki z Pudzianowskim.
Zaczęliśmy z tym, że
Głos w tej sprawie zabrał nawet szef KSW. Jest jeszcze szansa, czy kiedykolwiek dojdzie do pojedynku między wami, czy temat jest całkowicie porzucony? Łukasz z naszego kanału.
Myślę, że taka szansa była, gdybym dobrze pokazał się z Andrzejem Fonfarą. Ja pokazałem się w tej walce.
A tam w ogóle, tam poszedł taki sierp, że mało brakowało. Prawie mu łeb urwało.
Tam poszły dwa takie sierpy, bo drugi był tylko, że nie zaciśnięta była przyjęć przy drugim, gdzie...
Tak, byłem blisko, byłem blisko. I poszedł mijanka, mijanka.
Więc tak naprawdę ja wiem i ci, którzy patrzą na to chłodno i bez jakiejś tam antypatii do mnie, to wiedzą, że tak naprawdę to tam sensacja wisiała na włosku.
Było blisko.
Ale ja byłem w dobrej formie, ale skończyło się jak się skończyło i ta walka się po prostu oddaliła i na dziś już ciężko mi sobie taką walkę wyobrazić. Tym bardziej, że Mariusz chyba niebawem też już się zbliża do końca i
Tak, no już ponad 40 lat grubo, także...
no właśnie, no ja też.
No tak, no mówimy tutaj o weteranach polskiego MMA, polskiego sportu walki, no.
Więc myślę, że ta walka się oddaliła, bo ja potrzebowałbym się też medialnie odbudować, no ale teraz mam dwie walki na jednej gali, więc może szybciej, może przyspieszę trochę.
No właśnie. No właśnie, i jeszcze mam jedno pytanko a propos weteranów, bo ostatnio też mnie doszły słuchy o Bob Sapp, taka postać, amerykański futbolista, no duża postać, słuchajcie, Bob Sapp, tak amerykański sportowiec, który już kiedyś tutaj występował. Czy ty w ogóle byś widział taki pojedynek? Bo moim zdaniem medialnie Bob Sapp, Marcin Najman, byłoby to olbrzymia, olbrzymia walka. To też kawał chłopa.
Myślę, że potencjał taki drzemie w tym zestawieniu. Ja jestem też tym człowiekiem, który w jakiś sposób organizację z Bobem ze sobą, że tak powiem, no dał ten impuls do tych rozmów i cieszę się, że te rozmowy dobrze się potoczyły.
No tak.
Myślę, że to mogłoby być fajne freak fightowe zestawienie.
Ostatnie już pytanko ode mnie i kończymy. Twój typ na pojedynek, Najman, Lizak.
Myślę, że wygram przez nokaut.
Szybciutko, pierwsza runda.
Nie wiem, czy szybciutko, przez nokaut.
Sami się sprawdźcie, czy ufacie Marcinowi. Ja bardzo dziękuję, Marcin Najman z nami. Powodzenia.
Nie dziękuję.
Dzięki, dziękuję bardzo.